Akt drugi.
3000 ludzi spłonęło w jednej chwili.
Pamiętam ciszę, jaka zapanowała, gdy wieści dotarły do Vengerbergu. W pałacu, na ulicach, w domach. Cała stolica zastygła w milczeniu.
Tutaj wszyscy krzyczeli. Byłam gdzieś za tym wzgórzem, w samym środku masakry.
Co zamierzasz, Saskio?
Nie dopuścić do sprzedania Aedirn.
To ona? Nie stać nas na wojnę z Henseltem. Musimy pójść na układy.
Nie wygląda na dziewicę.
Wojaczkę zostaw mnie, książę. Myślę o Henselcie.
Była zaproszona?
Yarpen Zigrin mówił, że król jest porywczy.
Robi się ciekawie.
Sprowokuj go do bitwy. Potem będziemy się układać.
<laughs> No dobra.
Wciąż nie mogę uwierzyć, że szlachta zdradziła.
Pluj na szlachtę, książę. Po tym jak moi chłopi pobili ich nad Dyfnę, nic już nie znaczą.
Na krewę, panie! Ta dziewka to demon wcielony!
Po pierwsze, ta dziewka ma imię. Po drugie, nie mam lepszych dowódców. Wszyscy nas zdradzili.
Ale ona jest potworem! Krewę zesłała mi sen! Wężowa demonica pożre twe dziedzictwo!
No ale tam nie przesadzaj.
Podpiszemy wszystko, najjaśniejszy panie.
Chwila! Mamy gości. Witaj, Stenisie, synu Demawenda.
No właśnie, Stennis jest synem Demawenda, który zginął.
Witaj, Henselt. Widzę, że czujesz się w Aedirn jak u siebie w domu. Nie przypominam sobie, żebym wysyłał zaproszenie.
Felard cię wyręczył. Jestem tu na jego prośbę. Nie złamałem traktatów pokojowych. Jeszcze.
Doprawdy? Panie Brogan, proszę eskortować hrabiego Felarta w ustronne miejsce i ściąć go.
Nie waż się, szczeniaku! Nie jesteś królem! Twój ojciec by...
Mój ojciec nie żyje. Jeszcze żałoba po nim nie minęła, a ty już zdradziłeś jego kraj.
Wasza wysokość, proszę o ochronę. Ten młody człowiek jest szalony.
Zabrać go!
Ależ wasza wysokość! A nasze układy?
<laughs> Już cię nie potrzebuję, Felard.
No tak jest zawsze.
Ktoś jeszcze ma jakieś obiekcje? Doskonale. Zatem przejdźmy do rzeczy.
Dobrze powiedziane. Karty na stół. Mam w obozie ponad 200 zbrojnych. Wystarczy, by utrzymać przeprawę przez kilka godzin. Za rzeką czeka 5000 głodnych walki zuchów. Co ty na to?
A może pierwsza odpowiedź, co wy na to?
Jeśli zaatakujesz Vergen, będziesz miał 5000 martwych zuchów.
Dobrze się zastanów, chłopcze. To tylko kawałek ziemi. Oddaj mi go, a zachowasz koronę. Jeśli staniesz do walki, zgniotę cię bez litości. Oddaj mi dolną marchię i wracaj do Vengerbergu.
<laughs> Co by dalej wybrać? To jest górny Aedirn, najbogatszy ziemi na pewno przyjmę. Na pewno nie przyjmę, spadaj.
Wiesz, dlaczego w Aedirn nie ma margrabiów? Bo nie ma marchii. To jest górne Aedirn. Moja ojcowizna, moja ziemia, moi poddani.
Uważaj, wilczku, warczysz na niedźwiedzia.
Nie dam się zastraszyć, Henselt.
Być może. A może to tylko przedstawienie? Może w głębi ducha srasz w portki? <laughs> Może wystarczy nacisnąć i zaczniesz piszczeć jak panienka?
No to sprawdź mnie.
Ach, męczy mnie ta rozmowa. Mam nad tobą przewagę i błyskotliwe słowa nic nie zmienią. Obaj wiemy, że nie odejdę stąd z niczym. Co proponujesz?
Na pewno nie, nie. Pierwszy.
Wycofaj swoje wojska za Pontar, raz i na zawsze zrzeknij się roszczeń do górnego Aedirn.
Hola, hola, chyba nie zrozumiałeś pytania. Co będę z tego miał?
Pokój.
Drwisz sobie? Myślisz, że to zabawa? Właśnie wywołałeś wojnę, gówniarzu.
Nie będę słuchał gróźb. Spotkaliśmy się, by rozmawiać.
Morda w kubeł i łap za broń!
Saskio!
Jestem gotowa. Zapraszam do tańca, królu.
Saskia, bardzo fajna. Oj, oj, oj. Chodź tu. A, masz, dziwka. Oj. O. No i jadka się rozpoczęła. A i widzieliśmy tą. The Zankerville. Oj, oj. No i masz.
Stać! Przestańcie w imię Kreve, Frey i Melitele!
O kurde, włączył slow motion. Przegiąłeś, Henselt. I to bardzo, wiesz? Krew niewinnego. Splamiłaś święty kamień. No i właśnie wywołałaś wielki kataklizm. Gratuluję, Henselt. Brawo. Normalnie order dla tamtego pana. I nóż w plecy przy okazyjny. No co, teraz to ty srasz w portki, nie?
I są inni też nasi bohaterowie.
Natryskające mlekiem cyce wszechmatki Geralt z Rivii! W dodatku w doborowej kompanii!
Yarpen Zigrin!
No.
Kopę lat, stary kutafilu. Dobrze cię widzieć w zdrowiu.
Co się tak gapisz, jakbyś ducha zobaczył? Nie wyściskasz starego druha?
Geralt ma problem z głową.
A, znaczy naprawdę zasiekł Foltesta? Dla mnie to dobrze. Foltest był kutwa i ruchacz, dobrze i zrobił Geralt.
Nie o to chodzi. Stracił pamięć.
Nie zabiłem Foltesta.
Ta, jasne, jasne, co za różnica. Ktoś inny go utłukł. Mamy teraz większy problem.
Gdzie Saskia?
Ej, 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 co tu robi ten rzeźnik?
Przyprowadziłem 100 łuczników, najlepszych na świecie. Chcemy wspomóc waszą sprawę.
No to se poczekacie, bo Saskia i książę Penis, tfu, znaczy Stennis, poszli paktować z Henseltem.
Książę Penis.
Czekamy tu z chłopcami, jakby się coś miało.
Uh-oh. Kłopoty.
Słońce zgasło, wołajcie magiczkę!
<laughs> Słońce zgasło. No tak, przesądy.
Geralt, idziemy.
Nie. No dobra, niech będzie. Zawsze możecie rzucić, kurde, w najgorszą robotę. O, jaka masakra. Śledy Tankerville. I jak zawsze mamy kłopoty. No, trupek, cześć. Patrz, wyścisnę cię moim mieczem.
Pan Saskię! Nie może zginąć!
Dobra. Chłopiu. Edwin nic nie słyszę, fajnie. Gin, gin. Wiedźmin jest najlepszy po rozprawie z duchami.
Broń w kasku przed upiorami. No dobra. No patrzcie, srebro świetnie działa na te duchy. Ło! Teraz duży. Dobra.
Przyszła!
Wszyscy go tam naparzają. I leży. Jeszcze jeden. I ląd na stół. A od tyłu zajdziemy. I trzy ciosy i leży. I któż to? O, Filipa. Ale pierdyknęła atomówką, że no naprawdę. Wszystkich sprzątnęła. Książę penis. O kurde, nie udawaj.
Sowa!
Filippa! Za nią!
No i
Będziesz mi musiał sporo wyjaśnić.
weźmy to.
Na krew Eliren! Upiory!
Ludzie.
Są wrażliwe na srebro. Będę was osłaniał.
A też Filipa, jak widzimy, też atakuje.
Zamknij się, tła.
Atakuje te upiory, więc my mamy tutaj mało do roboty. My możemy iść sobie spokojnie, a Filipa tutaj się nimi zajmie. Tam idą za nami upiory. No i mówię, tutaj nie musimy się niczego obawiać. No, oni tam pojedyncze ciosy. Dobra, ten wymaga dwóch. O, i teraz duchy właśnie. Jej, nie to. Nie to, Geralt, ty. Upiory trzeba tutaj atakować. Bo one uwięziły Filipę. To jest jeszcze jeden. Nie to.
Dobra, nam nie wolno wyjść poza tą barierę, no durne upiory. Dobra. Chwileczkę. Teraz damy... O, aż 3 talenty mamy, no to ładnie. Weźmy może sobie... Co my tu mamy? Przemoc. Obrażenie zadawane mieczem plus 5% na pewno. Albo próbuję zadawanie ciosów wielu przeciwnikom dodatkowe. O, to też jest dobre. Generowanie wigoru w walce. To też. No idę bardziej w szermierkę. Dobra. Możemy ruszyć dalej. Chociaż moim zdaniem by się przydało, wiecie, użyć eliksiru, ale no niestety czasu nie ma. Tak, tutaj też na tym polu walki będzie walka z bossem, który no niestety nie jest aż taki prosty.
Zaraza.
Tak, gdzie? W tą stronę. Się zagapiłem. Niektóre duchy, jak widzimy, po prostu znikają, a niektóre nas atakują. Co jest w ogóle ciekawe. Jeszcze chyba 2 razy Filipa zostanie złapana. Ale nie jestem pewien. Gdzie są tu duchy? Trzeba szybko się właśnie tych upiorów pozbyć. Dobra. Wtedy ten duży się rozpada. No i tam próbował mnie atakować. Quen sobie włączymy. No i coś tak właśnie zaczyna się akt drugi, niezbyt ciekawie, nie? No właśnie.
Jorwy, właśnie mógłbyś użyć tego swojego łuku.
Za stary na to jestem.
No, to jest. O, akurat Iorweth załatwił ostatniego upiora. Trochę życia żeśmy stracili. Aż tam powolutku się regeneruje. No, szybciej. No, nie wolno nam wyjść poza tą barierę.
Mgła rzemie. Już niedaleko.
No i już wychodzimy z tej mgły. Udało się. Uff. Sówka. Witaj, Filippo.
Ach, nie znoszę latać we mgle. Saskio, jesteś cała?
To powierzchowna rana. Ty i Wiedźmin uratowaliście nas.
Jestem tu, by cię chronić. A ty, Wiedźminie?
Ścigam królobójcę, który porwał Triss Merigold.
Dlaczego akurat tutaj?
To przesłuchanie?
Jesteś ścigany listem gończym w Temerii, Kaedwen i Redanii. A ja odpowiadam za bezpieczeństwo Saski.
Wystarczy, Filippo. Sama mówiłaś, że jest niewinny.
Saskio, ludziska się burzą. Najpierw słońce zgasło, potem wiewiórki, teraz ta mgła. To dla nich za dużo.
Racja, zwołaj wszystkich dowódców do sali narad. Iorweth, daj mi trochę czasu, przygotuję ich na twój widok. Wiedźminie, Filippo, macie być obecni. Chcę usłyszeć, czego możemy się spodziewać po tej anomalii i jak się jej pozbyć. Głowy do góry. Chyba sławny Biały Wilk i równie sławna Filippa Eilhart poradzą sobie z kilkoma setkami wściekłych duchów.
No jasne, nie wiadomo. Dla nas jak śniadanie. Proste i pożywne. Tak. <laughs> Proste i pożywne. Co ja pierdzielę?
Chcę widzieć wszystkich dowódców w sali obrad. Filippo, Wiedźminie, was też to dotyczy. Cecil, bramy mają pozostać zamknięte, póki nie skończymy. Odpowiadasz za to własną brodą.
Dobra, bramy się zamknęły.
Witaj w Vergen, Wiedźminie. Jestem Cecil Burton, starosta.
Geralt z Rivii.
Mamy wolny pokój w karczmie. Nic specjalnego, ale przynajmniej jest dach nad głową i solidne wyrko.
Dzięki, przyda się.
Skalen, pokaż mistrzowi Geraltowi jego kwaterę, a wracając, zajdź do komnat wielebnego Olkana i poinformuj wszystkich, że mu się zeszło.
Znaczy, że poległ bohatersko ubity przez najeźdźcę.
Właśnie. Widzicie, mistrzu, młody a łebski, będzie z niego krasnolud.
Broda mu rośnie. No i cóż mogę rzec? Witam Vergen. A proszę, na pierwszym miejscu na horyzoncie mamy tajemniczego kupca, do którego od razu wejdziemy. Siemasz. O, teraz o. O Jezu, 10 FPS, ale hardcore. To już jest więcej. Tak, co mamy? Jeszcze możemy to sprzedać, to nie jest mi potrzebne. Sztyletami na razie nie rzucać nie umiem. I chyba uczyć nie będę. Eliksiry, co ja muszę coś jaskółkę, gawrona. Niezbyt ciekawie, trofea. No ale jedno trofeum z Endriagi możemy sprzedać. Krabo, pająka, nekera, upiora. Jakieś mniejsze mutageny mamy. Ile w ogóle mamy? 277 na 300. Niezbyt ciekawie, szczerze powiem. Silne Endriagi sporo. Skóra sporo waży, bo dwa. Ale na razie musimy to zostawić. Recepturki. A co ty masz? Ty masz w ogóle miecz. Celiny, miecz srebrny z... O, niebieskiego meteorytu. Ładny, 29,33. Z żółtego, adrenalin przy trafieniu. Trucizna. Saberra. Ja sobie to wezmę sobie karteczkę. To jest miecz stalowy. Oj, czekajcie momencik.
Dobra, kartka jest i teraz tak. Stal. 30, 34. I tak, cena 494. Premia do obrażeń od znaków. No ja bym wolał raczej adrenalinę. Na razie jest o wiele tańszy, a mi bardziej adrenalina zależy. Żółty, żółty, czyli tak. Srebro. 29, 33. 555. Dobra. Teraz sprawdzimy, jakie my mamy w ogóle kosy. Inwentarz. Mamy tak. No to stalowy na pewno kupię. Srebrny też. Też ten srebrny jest fajny. No może go sobie gdzieś odłożę po prostu. Ale ten to na pewno sprzedam. Panie tajemniczy kupcu, ja bym chciał pohandlować, więc pan kurczę nie ucieka mi. Może ten sprzedamy. A kupimy. O, trzyma ten. I kupimy ten. Zostało mi 611 orenów. Mało. Za mało, za mało, ale trudno się mówi. Dobra, podmienimy nasze miecze. To jest tak, runy. Mamy runę ognia w ogóle. Runa księżyca, runa ziemi, runa słońca. Obrażenia. Żywotność. Jest obrażenia podczas bloku, premia do znaków. Na ten olej, kurde, nie mam. Muszę kupić receptury na tą runę, ewentualnie samą runę kupić. Bo ja chcę tutaj mieć obrażenia od ognia. Ponieważ to jest bardzo dobre, bo zadaje, wiecie, obrażenia w czasie. A tymczasem borym lasem... Jezu, czemu to jest tylko 10 FPS-ów, ludzie? Za jakie kurde grzechy? Czy nawet kurde w lesie koło Flotsam było więcej. No to jest kurde chamskie.